Leci bomba. Leci bomba. Leci bomba. Ta, ta, ta. Leci bomba, a na ryj dostajesz kopanie na pokaz. Zobacz, jak to będzie bujać tu na blokach, chłopak. Weź nie chowaj głowy, pomyśl, ile zrobić można. Równa dola, podział pęga zarobiona. Modlę się do Boga, bo pomaga wiara, zobacz. Zioma losu, kowal buja, każdy tutaj lokal. W pocie czołach, mamona jest już tu robiona. Zaliczona znów robota, kanapka już przytulona. Leci bomba, krater robią moje słowa. Trafiają do celu, wielu się tu cofa. Stoją w przejściu, mimo wieku, sam to zobacz. Lata uciekają tu jak doba wykreślona. Droga powtórzona, się nie cofaj, gnaj tam ziomal. Czeka droga prosta, Mortal Kombat czy pokonasz. Sam się o tym tam przekonasz, nie zawoła ciebie ani ty, sprawa prosta, postać odwrócona, zakończona. Ta historia dawno, teraz popatrz. Czy istotna ta osoba, skoro umie tylko kopać? Podpowiada, a nie woła, bo nie idzie, jego strona jest tak odwrócona. Idziesz dalej, myśli głowa, pejzaże maluje. I chcę kolorować to, co zawsze narysuję. Nie przeszkadzaj, pokażę, tego nie pożałuję. Sam to sprawdzaj i wysłuchaj, co tu mówię. Leci bomba, a na ryj dostajesz kopanie na pokaz. Zobacz, jak to będzie bujać tu na blokach, chłopak. Weź nie chowaj głowy, pomyśl, ile zrobić można. Równa dola, podział pęga zarobiona. Modlę się do Boga, bo pomaga wiara, zobacz. Zioma losu, kowal buja, każdy tutaj lokal. W pocie czołach, mamona jest już tu robiona. Zaliczona znów robota, kanapka już przytulona.
Leci bomba, złota zwrota, a nie tombak. Słuchaj morda, nakręca się korba. Towar w workach, hajs na kontach. Brudna forsa to klątwa, jebana sześćdziesiątka. Sprzedali ziomka, buty na mordach. Psy ciągle weszą do rekina, ciągnie płotka. Na każdych blokach znana taka historia. Patrz komu ufasz, bo rano wlecą na bombach.